Autorem powieści jest Henryk Sienkiewicz. Książka została wydana w 1886 roku. Akcja dzieje się między 1655 a 1660, czyli w tych samych latach, co dział się potop szwedzki w Polsce. Głównym bohaterem będzie typ, który nazywa się Andrzej Kmicic. Przyjeżdża on sobie na Litwę, bo w testamencie Herakliusza Billewicza został mu zapisany majątek i wnuczka Billewicza. Bo to takie czasy były, że jak chciałeś, to mogłeś kobietę w testamencie komuś zapisać. No ale stary Billewicz chyba takim zwyrolem nie był, bo zrobił taki układ, że jakby Kmicic coś przeskrobał, to Oleńka, bo tak się nazywa ta wnuczka, może sobie go odpuścić, albo może iść do zakonu też. Kmicicowi pewnie by aż tak nie zależało, ale ta Oleńka miała w posiadaniu jakiś chory majątek po prostu. A właśnie by się przydało powiedzieć, czemu Kmicic w ogóle został w ten testament wpisany. Bo to było jakoś tak, że stary Kmicica się z tym Herakliuszem tam ziomkował czy coś. Ale to jest tak nieistotne, że spokojnie można to olać. Dobra, wracamy do akcji. Także Oleńka siedzi sobie w domu, odmawia se różaniec i myśli sobie o tym Kmicicu. Na szczęście nie musi się długo zastanawiać, gdyż znikąd Kmicic wbija do izby i podbija do niej. No i jak wcześniej to pewnie o hajs tylko chodziło, to teraz Andrzejkowi chyba w oko wpadła ta panienka, bo proponuje, żeby ślub odbył się zaraz, a najlepiej to już. No ale ona trzeźwo ocenia sytuację i mówi coś w stylu.
Prryryry, wstrzymaj swe konie, rumaku. Najpierw musi minąć żałoba po dziadku, a dopiero potem będziemy myśleć nad jakimś ślubem.
No Kmicic wychodzi wkurzony, bo go strasznie jaja swędzą na tę Oleńkę, a ta go wyprosiła. No ale co ma zrobić? Bierze sanie i jedzie do Lubicza, bo to jest taki majątek, co go odziedziczył tam po kimś. No to wraca se Kmicic do siebie i tam czeka na niego jego ekipa. A musicie wiedzieć, że ekipa Kmicica to prawdopodobnie najwięksi alkoholicy w tamtych czasach. Bo jak nie piją, to jedzą, a jak nie jedzą, to się biją, a jak się nie biją, to śpią. Andrzej, jak na dobrego lidera przystało, idzie balować z kolegami. Zabawa była tak przednia, że jak za oknem tylko dostrzeżono jakąś kobietę, to od razu wybiegli i Rano wszyscy budzą się na kacu, ale to doświadczona ekipa, więc szybko wracają do normy. Jak tylko się Kmicic obudził, to wiedział, że ma przesrane. Bo jak się ta Oleńka dowie, to będzie klasztor, a nie ślub. Każe więc wszystkich zapomnieć, co się działo wczoraj, pod groźbą wiecznego słuchania niemieckich piosenek edukacyjnych. Wszyscy wracają na ten majątek Billewiczów i organizują kulig, gdzie nasza parka wyznaje sobie miłość. No i wiecie, wszystko byłoby git, ale przyjeżdża posłaniec i mówi.
Panie, bunt się dzieje w Upicie.
Upita to taka wieś była, no i tam Kmicic zostawił swoje wojska wcześniej. Problem w tym, że nikt nie chciał ich żywić, więc zaczęli zabierać zapasy siłą, przez co ludność miejscowa się zbuntowała.
No to Kmicic jedzie uspokajać sytuację, a Oleńka i banda wraca do domu. Tam wszystko się wydaje. Oleńka wie, że ten Kmicic to je alkoholik i zbój. No ale dalej jej się podoba, to uznaje, że zrobi to tak, że powie mu: albo ja, albo ci twoi alkoholicy, wybieraj. Ucieszona własnym pomysłem idzie sobie gdzieś. Tymczasem alkoholicy jadą pomóc w upicie, ale jak to na alkoholików przystało, najpierw wstąpili do karczmy i oczywiście wdali się w bójkę, która zamieniła się w rzeź, gdzie giną wszyscy alkoholicy. I dobrze, bo alkohol to zguba ludzkości. Kmicic szybciutko wraca z upity i jedzie do Oleńki. Ta wprowadza swój plan w życie, kłócą się, ale zaraz Kmicic wraca i obiecuje poprawę. Zaraz po tym jedzie do tej karczmy, ciekawe po co, i dowiaduje się, że wszyscy jego kompani nie żyją. Potężnie rozgniewany Kmicic słyszy od jednego z umierających, że to Butrymiczowie ich pobili, więc jedzie tam do nich, pali wioski, zabija ludzi, gwałci. Po wszystkim z niewiadomych powodów ucieka schować się do Oleńki, a ta go chowa i wtedy przychodzą mieszkańcy i o niego pytają. Ta mówi, że nic nie wie, oni wychodzą, a ona wypieprza Kmicica z chaty i każe stąd spadać. Andrzej tylko jeszcze jakoś jej list przekazuje, w którym pisze, że on chciał tylko przyjaciół pomścić i że to nie jego wina. Ona, że dalej go kocha, mówi mu, że jak mu wybaczy szlachta, to ona mu też wybaczy. Akcja przenosi się nagle do jakiejś wsi koło Lubicza. Ukazuje się nam tam pan Wołodyjowski. Był to rycerz, patriota i tyle musicie o nim wiedzieć. Włodka to ogólnie tutejsza szlachta bardzo lubiła i szanowała, a on odwzajemniał to uczucie. Dlatego kiedy doszła do niego wieść, że panienkę z domu Billewiczów porwał jakiś Kmicic z kozakami, to w te pędy ruszył pomóc kolegom w odbiciu dziewczyny. Także pojechał na miejsce, szybciutko pogarniali kozaczków i otoczyli dom, w którym przetrzymywano Oleńkę. Nagle wszyscy zamilkli, bo Kmicic zawołał.
Stąd bo jak nie, to mam beczkę prochu i was wysadzę w przestworza.
No ale wiecie, to nie jest pierwsze rodeo Włodka. Proponuje on pojedynek, Andrzej jak na alkoholika rozbójnika przystało, zgadza się, bo myśli, że szybko wygra, ale Włodek porobił go tak jak Wyspy Owcze porobiły Polskę w tamtym pamiętnym meczu. Andrzej dostaje w łeb, ale przeżywa i teraz przez jakiś czas będzie warzywem. Dlatego możemy go na razie olać i przejść do main złodupca tego show. Do księcia Janusza Radziwiłła. To jedna z postaci historycznych, warto to zapamiętać, bo czasem pytają. Wysyła on list do Włodka, w którym nakazuje mu zebrać wojska, bo Szwedzi jadą i nie ma kto kraju bronić. A do tego listu doczepia list do Kmicica i daje Włodkowi wybór, czy zasługuje on na szansę, czy nie. Jedziemy do Kiejdan. To taka wieś. Znowu. Prawie wszyscy znani nam bohaterowie i lokalna szlachta zjeżdża się tam, bo Radziwiłł robi imprezę, na której omówią, jak pozbyć się Szwedów z Polski. Mówię prawie wszystkich, bo ekipa Kmicica dalej wącha kwiatki od spodu. I dobrze. Jest tu też Oleńka i spotyka się z Kmicicem i mówi mu, że jeszcze ma szansę, bo całkiem hot jest. Radziwiłł bierze se Kmicica na bok i mówi mu, że ma przysiąc na krzyż, że będzie mu wierny.
Andrzejek obiecuje i od razu zastanawia się, czy dobrze postąpił, bo jak wiemy, to hulaka i alkoholik naprawdę zrozumieliśmy Sienkiewicz serio. No ale jak na alkoholika, to całkiem dobry zmysł miał, bo okazuje się, że Radziwiłł podpisał układ ze Szwedami. Wszyscy są oburzeni, ale Kmicic obiecał, więc staje po boku Janusza, no i teraz wszyscy myślą, że jest zdrajcą narodu. Janusz widocznie inwestował dużo w charyzmę, bo udaje mu się przekonać Andrzejka do tego, że to on byłby lepszym królem w ogóle i ten układ ze Szwedami to w sumie fajna sprawa jest. Kmicic na tym etapie ma już tak wywalone, że uznaje to za dobry pomysł. Przenosimy się do więzienia, w którym siedzi Władek i dwóch innych typów. Ich oddziały próbują ich odbić, ale Kmicic wykupił najwidoczniej pakiet premium na swoje armię, więc udaremniają one atak. Władek zastanawia się, dlaczego nie zabił Kmicica, kiedy mógł, ale nie wie on, że gdyby nie Kmicic, to by już wszyscy na stryczku wisieli, bo Andrzej przekonał księcia, żeby ich do Szwedów wysłał, a nie zabijał. Przy transporcie pilnował ich niezwykle silny i mężny typ, który nazywał się Roch Kowalski. Wszystko by było w nim spoko, tylko że Roch to skończony debil był. Więc jeden z tych typów, co z Włodkiem w więzieniu siedział, przekonuje go, że jest jego dalekim krewnym, a potem upija go do nieprzytomności. Następnie kradnie jego ciuchy i ucieka. Rano wraca z wojskiem Włodka i odbija więźniów. Roch to spoko morda, więc potem przejdzie na ich stronę. Wracamy do Oleńki. Przyjeżdża po nią Kmicic i mówi, że z rozkazu Janusza ma zabrać ją i jakiegoś miecznika do Kajetan. Ta mówi mu, żeby się walił i jak chce ją zabrać, to musi zabrać ją siłą. Nagle do pokoju wbijają nasi więźniowie i chcą rozstrzelać Andrzejka, ale wbija ten mistrz intryg, co Rocha upił i podaje eks-więźniom list, z którego wynika, że Kmicic ich przed śmiercią uratował. Puszczają go więc wolno i mówią mu, że ten tego Radziwiłł to go oszukał i mieli go ich zabić gdzieś tam na zadupiu jakimś. Oni se jadą, wbija Radziwiłł i zabiera Oleńkę i Andrzejka do siebie. Jedzą se kolację, a my dowiadujemy się, że Szwedzi podbili Warszawę już. Andrzej zostaje wysłany do krewnego Janusza, Bogusława, bo miał on przekazać mu listy jakieś. Zatrzymuje się on na jakimś zadupiu o nazwie Pilwiszczki. Okazuje się, że nie musi dalej jechać, bo Bogdan właśnie się tu pojawił. Boguś nie obiera żadnej strony w tym konflikcie. Zaplanował to tak, że dołączy do tych, co zaczną wygrywać i dzięki temu zyska poklask. W rozmowie z Kmicicem wymyka się Bogdanowi, że Radziwiłł to ma wywalone w Polskę i że on martwi się tylko o siebie.
Nareszcie!
Andrzej zrozumiał, że jest oszukiwany.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Porywa on więc Bogusia, ale ten w trakcie transportu ucieka, na odchodne trafiając Andrzeja w łeb. Znowu. Tak samo jak wcześniej, Andrzej zostaje warzywem, ale niesamowitym zbiegiem okoliczności w okolicy w chatce Hobbita mieszkają jego stare ziomki z poprzedniej roboty. Kiemlicz, bo tak się nazywał jeden z tych ziomków, leczy go jakimiś mocami magicznymi chyba. Nieważne. Ważne jest to, że Andrzej zgubił listy, które obciążały winą Radziwiłłów. Ślubuje Bogu, że będzie walczył on o Polskę i zmienia imię na Babinicz, bo tak się nazywała jedna z jego wsi chyba. Wysłał on szybki liścik do Włodka, w którym pisze o planach Radziwiłłów i jedzie na spotkanie z królem Janem Kazimierzem. To też postać historyczna.
Kmicic próbuje być incognito, ale ktoś go tam rozpoznaje, biją się, ktoś ginie, a wkurzony Andrzej narzeka, że wolałby z tymi ludźmi Szwedów zabijać, a nie swoich. Do Włodka przyjeżdża Rzędzina, to nikt ważny luz. I mówi mu, że Kmicic to spoko morda i że można mu ufać. Włodek postanawia iść za radą z listu Andrzeja i zebrać kogo się da pod Białymstokiem, bo Radziwiłł atak planuje czy coś. Pamiętacie Bogusia? Nie? To sobie przypomnijcie, bo w ramach zemsty na Kmicicu postanowił uwieść Oleńkę. A w tamtych czasach uwieść to raczej siłą zmusić do... no wiecie. Jako grę wstępną Boguś zaczyna szkalować Andrzeja, mówiąc, że ten chce porwać króla i sprzedać go Szwedom. Kmicic ma wiele przygód, tam jakąś drugą Oleńkę poznaje, ale nieważne. Ważne jest to, że uznaje to za znak i pyta się, czy wybaczyłaby zdrajcę takiemu jak on. Ona mówi, że spoko, on się cieszy i jedzie do Jasnej Góry. Jak jest już na miejscu, to mówi tam ludziom, że Szwedzi jadą tu zrabować co się da. Wszyscy przygotowują się na atak i jak ten atak następuje, to bronią się dzielnie. Babinicz, albo Andrzej, jak to woli, to jest jak MacGyver, bo ogólnie to tu prowadzi ostrzał artyleryjski, tu organizuje nocny atak, no ogólnie robi Szwedów jak chce. Jest w tym robieniu Szwedów taki skuteczny, że dowódca przeciwników zaczyna wątpić, czy uda im się zdobyć fortecę. Oblężenie dłuży się, więc Szwedzi sprowadzają wielkie działa, które mają skruszyć mury świątyni. Kmicic jednak w nocy wysadza to największe działo, co ratuje wszystkich za murami. Wybuch jednak zabrał Babiniczowi przytomność, przez co złapali go Szwedzi. Przyznaje im się, że tak naprawdę to się Kmicic nazywa i jakiś typ o imieniu Kuklinowski każe go powiesić. Wcześniej przypala go jednak ogniem. Przychodzą jednak hobbici i Kiemlicz, Andrzej odpłaca się przypalając Kuklinowskiego i wypuszcza go, żeby ten pochwalił się, kto mu to zrobił. Szwedzi rozpuszczają plotkę, że wykopali tunele pod klasztorem i wypchali je prochem. Obrońcy chcą się poddać, jednak ten, co prowadzi ten syp, mówi, że nie. Szwedzi uznają porażkę i wycofują się. Kmicic jedzie na Śląsk do króla, żeby pochwalić mu się, jak fajnie obronili Częstochowę. Razem z królem ruszają do Polski, bo Śląsk wtedy nie był polski. Jadą przez góry, więc jak napadli ich Szwedzi, to ratunek przynieśli górale. W walce Andrzej zostaje ranny. Znowu! I przyznaje się, że tak naprawdę to on jest Kmicicem. Król po wysłuchaniu historii Kmicica wybacza mu i jedzie sobie do Lwowa. Co się działo w tym czasie? Szwedzi się wycofują, Janusz umiera, jacyś żołnierze wysadzili się w powietrze. Jan Kazio dociera do Lwowa, tam ślubuje Matce Boskiej, bla bla bla. Każdy wie, o co chodzi. Wołodyjowski też wbija do Lwowa i słucha, jak król chwali Kmicica. Kmicic bierze se oddział kozaków i jedzie na Tykocin, aby pomóc wojskom atakowanym przez Bogusia. To ten, no wiecie, pamiętacie, nie? Także Andrzej dojeżdża do Białegostoku, uprzykrza życie Bogusiowi i wygrywa bitwę. Już chciał jechać po Oleńkę, ale przychodzi list, w którym jest napisane, że Czarniecki dostaje Bęcki, więc jedzie do niego ratować ojczyznę. Z Czarnieckiego taki dowódca jak z koziej dupy rakietnica, więc przegrywa ze Szwedami, którzy podchodzą pod Zamość. Próbują zdobyć ową Zamość, ale je to taka forteca, że nie ma silnych na nią. Próbują przekupić Zamojskiego, żeby im oddał tę fortecę, ale jak się nie udaje, to się wycofują.
Wojska polskie dowiadują się, że Karol Gustaw, król Szwecji, zatrzymał się w Rudniku. Tam szybciutko pokonali Szwedów, ale niestety Gustaw uciekł. Dobra, w skrócie teraz, bo mi się już spać chce. W kraju toczą się bitwy. Jan Kazik odbija Warszawę i wypędza Szwedów. Kmicic jedzie po Oleńkę, którą dalej więzi Boguś. Owy Boguś próbuje przekonać Oleńkę do ślubu z nim, ale ona hardo stoi przy tym, że nie. Kmicic jak zawsze przybywa wraz ze swoim wojskiem, pokonuje Bogusia i wydaje go Tatarom, czy coś. Oleńki oczywiście nie ma, bo Sienkiewicz bardzo chciał przedłużyć tę książkę. Okazuje się, że uciekła ona do Lubicza, gdzie czekają na nich wojska szwedzkie, ale Babinicz przyjeżdża, bije ich na śmierć i już jest git. Okazuje się, że ta Oleńka to dwulicowa kobieta była i jak tylko usłyszała o bohaterstwie Babinicza, to od razu się w nim zakochała. Oleńka siedzi w wodoktach i nic nie robi. Przywożą jej rannego Kmicica, bo autor ma tylko jeden pomysł na ekspozycję, więc Andrzej cały czas leży ranny z bandażem na łbie. Przyjmują go do siebie, ale dalej jest na niego zła. Po jakimś czasie Kmicic jest już zdrowy, więc idzie do kościoła się pomodlić. Nagle ksiądz czyta list od polskiego króla, w którym pisze, że Kmicic jest spoko i że to dobra morda ogólnie. Wszyscy mu wybaczają, a Oleńka żeni się z Kmicicem. Koniec.